Cześć. Dzisiaj przyjechaliśmy w ramach grupy McHays do Zakopanego, gdzie pracujemy z grupą menedżerów reprezentujących branżę logistyczną i pracujących od kilkunastu lat dla jednej chyba z największych, jeśli nie największej firmy działającej w Polsce. Zajmowaliśmy się motywacją w dniu dzisiejszym. Jutro będziemy pracować w kwestii coachingu. Ktoś mógłby powiedzieć, no menedżerowie, którzy kilkanaście lat pracują w branży, zapewne doskonale dają sobie radę i z jednym, i z drugim. No i tu uwaga, nie jest to wszystko takie proste, jak mogłoby się wydawać. Z jednej strony mamy komunikację, komunikację różnych osób, kwestię osobowości, z drugiej strony analizę transakcyjną. Do tego dochodzi jeszcze kwestia kultury organizacji i narzędzi, które należy użyć tak, aby komunikacja, aby motywacja zespołów była prawidłowa, żeby przebiegała tak, żeby zespoły realizowały swoje zadania chętnie i skutecznie. Bardzo złożona problematyka, oczywiście wyjścia z sytuacji jak najbardziej są. Wiemy, co w tej kwestii należy zrobić, żeby tą motywację zespołów podnieść, żeby nauczyć menedżerów komunikować się w taki sposób, aby zespoły z zaangażowaniem i nie tylko nastawione na dynamikę, ale na cel, czyli rezultat, pracowały zadaniowo. Jeżeli Wy doceniacie wagę tego tematu i chcielibyście swoje zespoły podkręcić, jeżeli chodzi o jakość pracy od strony motywacji, zapraszamy do współpracy. Powiemy Wam, jak to zrobić, powiemy, jaki mamy na ten temat pogląd i jakie narzędzia można zastosować po to, żeby efektywność pracy Waszych zespołów wzrosła. Dzięki, na razie, cześć, do usłyszenia.